Towarzysze, więc w tym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, czemu współczesna lewica, czemu współczesna socjaldemokracja przeżywa kryzys. Jest to rozwinięcie polemiki, która tutaj się toczyła 2 dni temu z Mateuszem Cichockim. Więc moim zdaniem należałoby tutaj wrócić do kwestii definicji, do rozważania, czym jest kapitalizm. No i to jest jakby to kluczowe zagadnienie, więc kapitalizm jest to system, który tutaj faworyzuje posiadaczy kapitału. Warto to zrozumieć, że współczesny system nazywa się kapitalizm, a nie produktywizm. Że tutaj chodzi o ten handel, o tę właśnie wymianę gotówki, wymianę kapitału. Gdyby współczesny system miał być właśnie taką esencją współczesnego systemu miało być produkowanie, no to trudno byłoby zrozumieć, dlaczego gdzieś tam pod koniec średniowiecza to akurat Europa podbiła świat, no bo wtedy no to produkcja przemysłowa czy w Chinach, czy w Indiach przekraczała znacznie produkcję europejską, więc Europejczycy pokonali właśnie Chiny, pokonali Indie tym, że wprowadzili tutaj bardziej no, taki dynamiczny system wymiany kapitału. Więc problem współczesnej demokracji sprowadza się do tego, moim zdaniem, że no, socjaldemokraci, będąc u władzy, nie są w stanie realizować swojego programu, gdyż w tej chwili ten kapitał ma charakter ponadnarodowy i żadne państwo narodowe nie jest w stanie tego kapitału kontrolować. To znaczy w sytuacji, kiedy istnieją korporacje międzynarodowe, które właśnie są w stanie dowolnie przerzucać tutaj kwestie opodatkowania i za każdym razem, kiedy jakiś rząd próbuje opodatkować jakąś korporację, to oni mówią, że oni jakby to tutaj akurat w tym kraju to oni nie przynoszą zysków, a w ogóle to produkcja jest w innym kraju i tak dalej, i tak dalej, więc to można się tak bawić w nieskończoność. Więc z jednej strony mamy te międzynarodowe korporacje, z drugiej strony mamy raje podatkowe i w dodatku od jakiegoś czasu mamy patologię całej tej właśnie transferów finansowych, czy właśnie inwestycji właśnie całkowicie wirtualnych. Do tego dochodzą różne kryptowaluty i w sytuacji takiej, kiedy no właściwie każdy może sobie posiadać nieograniczoną liczbę kont bankowych w nieograniczonej ilości walut, kiedy właśnie ten czy inny polski burżuj może sobie posiadać konto w kontach właśnie we frankach szwajcarskich, w euro, w dolarach, w jenach, w bitcoinach, kiedy on wcale nie musi tego deklarować polskiemu państwu. No to tak naprawdę no, całe to gadanie o tym, że jakby esencją tego, co robi socjaldemokracja, to jest wprowadzenie podatku progresywnego od dochodów w momencie, kiedy człowiek deklaruje, że on nie ma dochodu. No to mamy wszystkie te absurdy, których jakby no, szczyt góry lodowej tych absurdów, no to oczywiście widzimy w tym, co tam mówi Partia Razem czy Zandberg, że mówi, o, to nie jest dobrze, że właśnie jakaś sprzątaczka, czy firma jednoosobowa, czy małe firmy, że one płacą więcej podatków od jakiegoś Amazona, od wielkich korporacji. No więc no jakby, <laughs> no tak, to nie jest dobrze. Pytanie jest jednak, no, jak konkretnie ten wielki kapitał opodatkować. I tutaj nikt tak naprawdę nie daje tej odpowiedzi. I dlatego towarzysz Michał chce wam tutaj zaproponować moją jakby propozycję, jak tym bogaczom właśnie dobrać się do tyłka. Więc ja uważam, że jeśli patologią w tej chwili jest właśnie ten międzynarodowy rynek finansowy, gdzie sobie tutaj ci bogacze uciekają, to jeśli w ogóle chcemy wprowadzić jakiś program lewicowy w życie, to należy zacząć od tutaj decyzji radykalnej, mianowicie zdelegalizowania wszystkich walut międzynarodowych w naszym kraju. Czyli powiedzieć jasno, że jakby wszystkie te waluty takie jak dolar, takie jak euro, takie jak tam właśnie bitcoiny, wszystko to od dzisiaj, w momencie, kiedy wchodzi tutaj do władzy lewicowy rząd, no to delegalizujemy. Żaden obywatel naszego kraju nie ma prawa posiadać tego typu walut. Mniej więcej stawiamy obce waluty obok narkotyków twardych czy obok jakiejś tam broni. Człowiek nie ma prawa tego posiadać. Więc każdy ma tam no właśnie tydzień na to, żeby to przewalutować. W każdym razie wprowadzamy monopol posiadania dewiz przez państwo. Cały ten handel międzynarodowy byłby w ten sposób kontrolowany przez państwo i o ile państwo jako takie może posiadać dewizy, bo wiadomo, no jeśli mielibyśmy tutaj funkcjonować w rynku światowym i handlować czy z krajami strefy euro, czy z jakimiś innymi krajami, no to tutaj należy te dewizy posiadać, ale równocześnie zabronić naszym obywatelom, żeby oni robili ten handel na własną rękę. I tym samym równocześnie też jakby delegalizujemy wszystkie te właśnie tajne konta. W czasach właśnie bankowości internetowej no, jest to sprawa dość prosta, to znaczy do każdego banku, który operuje na rynku polskim, my im po prostu dajemy zapytanie, żeby oni nam przedstawili tutaj wszystkich polskich obywateli, którzy no, za pośrednictwem tych banków posiadają jakieś inne konta w jakichś innych krajach, czy w ramach tego banku posiadają konto w innych walutach i po prostu na zasadzie, no, chcecie funkcjonować na rynku polskim, wy nam musicie te wszystkie informacje dostarczyć. No, tak robią Chiny. Każda korporacja, która chce działać na rynku chińskim, musi respektować reguł chińskich. No i te korporacje jakby się dostosowują. No, co prawda reguły chińskie są inne niż w takiej kraju jak właśnie w krajach trzeciego świata, jak Polska, gdzie korporacje mogą robić co chcą i się po prostu polskim urzędnikom śmieją w twarz, ewentualnie tutaj proponują jakieś łapówki. No nie, w kraju takim, który by no właśnie siebie cenił, siebie respektował, no to nałożono by tutaj właśnie twardą politykę wobec tych międzynarodowych instytucji. A jeśli komuś się to nie podoba, no to wypieprzamy. Wypieprzacie z naszego rynku, więc no, w sektorze finansowym to można wypieprzyć jeden bank, drugi bank, jakby pokazując, no jeśli my was wypieprzymy, no to inny bank zajmie wasze miejsce, a jeśli wszystkie banki będą tutaj się stawiać, no to wszystkie banki wypieprzymy, wprowadzimy jeden państwowy bank i wszystkie tutaj właśnie transakcje finansowe w ramach naszego kraju będą kontrolowane w ten sposób przez państwo. No, w każdym razie Jest to postulat, wydawałoby się banalny, ale równocześnie jest to tak naprawdę postulat, który no, ludzie, którzy ten postulat stawiają, to są ludzie, którzy realnie temu kapitalizmowi szkodzą. Bo no, moim zdaniem patologią jest to, co na przykład robi Richard Wolff, że on jakby problemu tego kapitalizmu doszukuje się w stosunkach pracy. To jest oczywiście ważne, no, że w ramach konkretnej firmy, konkretnej fabryki, no to no, mamy do czynienia z pewnymi relacjami patologicznymi i że odpowiedzią Richarda Wolffa na to jest wprowadzenie demokracji w miejscu pracy. Problem jest taki, że no, we współczesnym świecie no to no, ten rola tych firm produkcyjnych jest w tej chwili no, coraz mniejsza w stosunku do roli gospodarczej tych wszystkich instytucji finansowych, tych wszystkich spekulantów. No, ich kapitał cały czas jest większy, ich tutaj wpływ na światową gospodarkę cały czas jest większy, więc i w dodatku jakby nie ma z tego żadnej realnej korzyści, to jest po prostu wyłącznie spekulacja. Więc to, że my będziemy wprowadzać jakieś spółdzielnie produkcyjne, no to no, te spółdzielne produkcyjne, my możemy nawet sobie wyobrazić no, kraj, w którym no, całkowicie no, cała produkcja opierałaby się właśnie na takich spółdzielniach produkcyjnych. Problem jest taki, że jeśli my nie weźmiemy się za kapitał, jeśli my tutaj nie będziemy kontrolować tego przepływu finansowego, no to i tak te spółdzielnie, no to po prostu zwykłym szantażem ekonomicznym pozbawione gotówki, no to mogą być tutaj łatwo załatwione. Także uniezależnienie się od tego międzynarodowego rynku finansowego jest kwestią kluczową. No, widzieliśmy to w czasie referendum w Grecji, kiedy to właśnie Europejski Bank Centralny zdecydował, no to my odetniemy Grekom gotówkę. No i wystarczyło kilka dni takiej paniki wywołanej właśnie przez Europejski Bank Centralny i od razu tutaj Tsipras spękał i no więc To jest bardzo potężna broń właśnie kwestia tego kapitału i to jest kwestia, którą właściwie no, nie zajmuje się żadna partia polityczna. No, to jest jakby ten problem, że to, że no, na przykład taki Zandberg może mówić właśnie o tych kwestiach czy obyczajowych, czy nawet o kwestii wprowadzenia podatków. No, to są rzeczy, które współczesnej burżuazji jakby nie szkodzą, gdyż ona doskonale wie, że to nie ma znaczenia, czy Zandberg zaproponuje 40% podatku, czy 80% podatku, bo oni i tak w ogóle tego podatku nie zapłacą. Więc to, co tak naprawdę ich boli, to jest kwestia: my chcemy dobrać się do waszego kapitału, a ponieważ no, wy tutaj będziecie sobie robić te wasze szachermacher i będziecie posiadać właśnie tutaj dokonywać różnych transakcji, a to w dolarach, a to w euro, a to w bitcoinach, a to w innych jakichś obcych walutach, to my mówimy jasno, w naszym kraju między tutaj Odrą a Bugiem jest możliwe używanie tylko jednej waluty. Tą walutą jest polski złoty i jest tylko jedna forma właśnie wymiany tej obcej waluty na walutę polską. To są państwowe kantory, nie ma żadnych cinkciarzy, nie ma żadnych prywatnych kantorów. Każdy będzie, jeśli ktoś chce występować na polskim rynku, no to musi to zrobić przez państwo. Po kursie, który my wyznaczamy, to też jest ważne, że kończymy z jakąś taką właśnie spekulacją, że ktoś tam przyjedzie z dolarami czy z eurasami i powie, a moja tutaj waluta, którą ja wymieniłem, to ja sobie wymienię po 4 czy 5 czy ile razy więcej niż złoty. Nie, wymieniamy w kursie 1 do 1. No w każdym razie, towarzysze, otwieram dyskusję. No, chciałbym tutaj mieć odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie mam. Ja tylko rzucam temat. Mianowicie mówię, że trzeba trzeba myśleć nad tym, jak tutaj odebrać burżujom tą formę właśnie ucieczki z kapitałem. Czyli jeszcze raz, no, całkowity zakaz, no, jeśli polski obywatel posiada konta obce, no to ma mniej więcej tydzień na to, żeby to zadeklarować.
Więc każdy jakiś Kulczyk czy inny ma obowiązek w momencie wejścia takiej ustawy powiedzieć: ja taki i taki posiadam konta tutaj w Szwajcarii czy gdzie indziej. No i tam deklaruje kwotę. No to my mówimy wtedy: ok, gościu, to masz tutaj tydzień na to, żeby te pieniądze, które tam posiadasz we frankach szwajcarskich, przelać tutaj do naszego państwowego banku po kursie, który my ci tutaj wyznaczymy, i wszystkie te pieniądze, które trzymasz właśnie w dolarach, w euro, my ci wypłacimy równowartość w złotówkach. Po kursie, który oczywiście my tutaj ustalimy. Jeśli tego nie zrobisz, jeśli okaże się, że ktoś, jakiś polski obywatel nie będzie tutaj, nie podporządkuje się tej ustawie i mimo zdelegalizowania posiadania walut obcych, to my mówimy, my to delegalizujemy. Tak jak w Stanach Zjednoczonych był taki moment, kiedy zdelegalizowano alkohol. Jednego dnia można było sobie legalnie pić alkohol, następnego dnia zdelegalizowano alkohol. Tak my delegalizujemy posiadanie obcych walut. I jeśli ktoś się nie zastosuje, myśli, że my żartujemy czy coś, no to dzisiaj ustalenie tych wszystkich informacji, wiadomo, no jednak Polska jest to na tyle ważny kraj w Europie, że inne kraje będą tutaj z nami no, wypełniać nasze żądania. Jeśli my będziemy żądać od różnych krajów czy banków, żeby nam podały informacje dotyczące polskich obywateli, to oni nam te informacje podadzą. Jak my się dowiemy, że ten czy inny nie zgłosił właśnie swoich kont, no to oczywiście on poniesie konsekwencje karne, tak jakby poniósł konsekwencje karne, gdybyśmy się dowiedzieli, że on w swoim domu trzyma, nie wiem, 500 kg marihuany. Za to się idzie do więzienia. Więc to jest moja propozycja. Jeśli macie lepsze propozycje, to bardzo chętnie je poznam. Pozdrowienia, towarzysze.